Jest to jeden z dwóch banków genów na świecie wykorzystujących technologię ultraniskich temperatur w ciekłym azocie w stosunku do roślin. W tej dużej kadzi przechowywane są zamrożone w ultraniskich temperaturach ciekłego azotu zrzezy starych odmian jabłoni, a także próbki nasion. Przechowywanie w ciekłym azocie jest stosunkowo nowoczesną techniką, natomiast dawniej nasi poprzednicy przechowywali nasiona w atmosferze pozbawionej tlenu lub zawierającej bardzo niewiele tlenu. Zwykle wykorzystywano w tym celu kolbki laboratoryjne, z których wypompowano tlen i wpompowano do nich azot, żeby stworzyć atmosferę obojętną. Kolejnym sposobem było przechowywanie roślin w temperaturach minus 20, minus 40 stopni Celsjusza w takich zwykłych chłodziarkach i zamrażarkach. Tradycyjne kolekcje mają swoje wady, gdyż wymagają dużo miejsca, dużo czasu, dużych nakładów finansowych. Zawsze też wiąże się z tym ryzyko, że nasze nasiona mogą zostać zaatakowane przez jakieś patogeny albo wydziobane przez ptaki, czy zjedzone przez gryzonie. Tak samo kolekcja polowa w postaci sadu, na przykład zawierającego stare odmiany, jest narażona na niekorzystne czynniki atmosferyczne, choroby, tak, wszelkiej maści klęski żywiołowe typu pożary, powodzie, susze, poza tym katastrofy przemysłowe. Bank genów najlepiej sprawdza się w sytuacjach podbramkowych, kiedy dana populacja czy cały gatunek jest najsilniej zagrożony wymarciem, kiedy wiemy, że na przykład zostało już bardzo niewiele osobników danego gatunku, a jego stanowisko na pewno ulegnie zniszczeniu. Podobnie jest ze starymi odmianami zbóż czy roślin uprawnych. Jeżeli wiemy, że dana odmiana zostanie całkowicie wycofana z upraw, że zachowała się tylko w kilku starych sadach czy tylko w kilku wsiach na całym świecie i że w następnym sezonie już niczego takiego nie będzie i całe te zasoby genowe bezpowrotnie zostaną stracone dla całej ludzkości, wtedy oczywiście najlepszym sposobem jest zabezpieczenie ich w banku genów. Nie mamy się czego bać, gdyż tutaj zasoby są bezpieczne jak w banku.